No i cyk, jestem w domu. Siema, dzisiaj kolejny filmik. Jest godzina 10. Na szczęście wstałem dzisiaj szybko. Nie musiałem na 7, bo dzisiaj jest święto. Chyba Trzech Króli, nie wiem. Nigdy się nie interesuję świętami poza grudniowymi i wielkanocnymi, tam gdzie jest najwięcej rzeczy. Teraz sobie wyszedłem na dwór troszkę się przewietrzyć. W ogóle zaśnieżone auta są, patrz jak wygląda auto. Teraz sobie trochę gimbalem nagram. Nie wiem, czy jest wyraźniej, bo nie powinno się nic trząść. Dopiero teraz włożyłem go, bo sobie przypomniałem, że go mam. Za godzinę nagrywam kolejny film prawdopodobnie. Na jutro, ale nie wiem, czy to będzie ten potężny. Możliwe, że nie, bo to jeszcze trzeba ogarnąć full i będzie dopiero nagrywane. Jeżeli chodzi o pogodę, to też jest zimno bardzo, ale nie tak jak o 7 godzinie, czy tam o 8. Jest ciepło w miarę. Dopiero też się zaczął dzień, więc może się jeszcze rozpogodzić. Mam nadzieję, że słoneczko wyjdzie, bo wczoraj nie dość, że było słoneczko, był też deszcz, był też śnieg i było wszystko prawie. Więc jutro będzie film, ale też nie wiem, kiedy z Q&A będzie film. Potężny to już wam powiem, jak będzie wszystko przygotowane, bo na razie to przygotowujemy. W sensie sam to przygotowuję. Więc czekajcie, obserwujcie, czytajcie komentarze moje, słuchajcie mnie, wtedy będziecie wiedzieli, gdzie i co i jak. Też nie mogę nagrywać wszystkiego, tylko różne rzeczy, gdy jestem samemu, ale też czasami będą takie filmiki z kimś, ale to dopiero się doczekacie. Jeżeli chodzi o ten gruby plan, wszystko wam opowiem z całości i wszystko będziecie wiedzieli. Też Nie mogę teraz o tym mówić za bardzo, bo wszystko będzie przygotowane, tak jak mówiłem. Więc plan pójdzie w górę i będzie grubo. Więc kliknijcie przycisk czerwony. Będę strasznie wdzięczny. I co? Do jutra. Na razie. A jeżeli chodzi o śnieg, to on wygląda tak. Jest nie, że zimny, taki jak śnieg. No. Także trzymajcie się, no i na razie.